Proszę Państwa, nic nie łączy Polaków z Prusami Wschodnimi oraz z Niemcami, z historią Prus Wschodnich. Wiele łączy nas z Litwą. To chociażby wspólne wieki historii i czas, żebyśmy do tego sięgnęli, a nie opierali się na Prusach Wschodnich, co jest w ogóle jakąś aberracją. Proszę Państwa, dlatego liczę też na pozytywny oddźwięk, jeżeli chodzi o moją inicjatywę ze strony i samorządowców po polskiej stronie, i tutaj po litewskiej. Razem jesteśmy w stanie zrobić więcej. Ta współpraca może wyglądać dobrze, trzeba tylko po nią sięgnąć, trzeba być odważnym, a nie chować głowy w piasek i opowiadać jakieś bajki niestworzone latami, że czegoś się nie da zrobić. No są pewne problemy, jeżeli chodzi o mniejszość polską na Litwie, ale to nie jest kwestia samorządu. Możemy wyjść z rozmaitymi propozycjami współpracy kulturalnej, ale również tych spraw ważnych dla lokalnych rolników oraz konsumentów.